<laughs> Dzień dobry. Dzisiaj z nietypowym rekwizytem, ale będzie troszeczkę o autentyczności w kontekście naszego życia, różnych procesów i co tak naprawdę może zadziałać przy odzyskiwaniu swojej mocy, sprawczości, tych duchowych naszych zasobów. Dlaczego pusta butelka? Mogę dziecku mówić i wmawiać, że tu jest mleczko, ale jeżeli tego mleczka nie ma, to on się tym nie naje. Możemy komuś wmawiać z poziomu intelektualnego przeczytanych tysiąca czy dwóch tysięcy książek różne informacje, ale jeżeli nie jest to nasz poziom urzeczywistnienia, to nie jest w nas, to nie jest żywa, <laughs> prawdziwa, autentyczna wartość, to znowu będzie tylko konstrukt, koncept, który przekażemy drugiej osobie i na tym poziomie to pozostanie. A nam do zmiany jest potrzebna nie tylko wiedza intelektualna, ale możliwości zmiany, przeprogramowania, uwolnienia się od tego, co w tym automatycznym programie, wokół którego funkcjonujemy, naszego nawyku, nas trzyma, a nawet czasami nie mamy świadomości, co to jest i w jaki sposób się do tego dobrać. Dlatego ci, którzy mnie znają, wiedzą, że za dużo nie <laughs> lubię mówić, wolę procesy, w których będzie można praktycznie dotykać, doświadczać pewnych stanów, pewnych e, wzorców, żeby mogło to przynieść nam jakiś e, rezultat. Także zapraszam na te nasze dwudniowe e, warsztaty online, gdzie na pewno będzie dużo procesów, jak najmniej gadania. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Z postanowieniem.